Hej wszystkim. Właśnie popełniłam zakupy, ale takich, których bym się nigdy nie spodziewała, że popełnię. Kupiłam obrzydliwe robaki. Tak się prezentuje jeden z nich. Między innymi mam tutaj jakieś różne... Może nie będę w sumie wymieniała. Po prostu wszystkie są obrzydliwe. Wybrałam sobie bardzo złe miejsce na nagrywanie tego odcinka. Parking przy supermarkecie, ale chcę zrobić to szybko. Za rogiem kupiłam, tutaj za drugim rogiem chcę to zjeść i mieć z głowy. Jestem ciekawa, czy jestem w stanie przekroczyć swoje granice, te tutaj, jeżeli chodzi o zjedzenie tych obrzydliwych, wstrętnych rzeczy. Czy jestem w stanie zapomnieć, co jem i po prostu to zjeść. Nie wiem, od którego mam zacząć. Troszeczkę się boję, jak mam być szczera. No zobaczcie. Dlaczego ja to tak naprawdę robię? Nie wiem. Czy ja jestem tutaj normalna? Czy ja jestem zdrowa na umyśle? Może bez zbędnego przedłużania, zastanawiania się. Nie jestem w końcu mięczakiem, co? Po prostu zacznę jeść. Jestem ciekawa, czy po prostu dam radę i dzielę się tym razem z wami. Tym przeżyciem. Pierwszy kandydat. Smacznego dla mnie. Nie wiem, czy dam radę. Może jestem jednak mięczakiem? Dobra. Pierwszy nie był taki tragiczny, ale wiecie, sam fakt tego, co ja jem, to jest przerażające. Dobrze, że jestem przy supermarkecie, jak będę potrzebowała szybko coś do popicia, do zjedzenia, czegoś dobrego, to mam tutaj za rogiem. Tymi mniejszymi kandydatami pewnie nie będzie tak źle jak z tymi wielkimi. No ale dobra, co? Lecę dalej. Może zamknę oczy, po prostu nie będę patrzeć. Może teraz na zmianę większy kandydat, mniejszy, większy, mniejszy. Numer dwa.
Postaram się chyba przyspieszyć tempo, żeby pozbyć się tego jak najszybciej. Nie będę raczej się rozpowiadać na temat każdego kandydata, bo nim dłużej na to patrzę, jest gorzej. Po prostu zacznę to jeść, bez zbędnego gadania. Tylko może nie będę jadła w całości, co? Jak chociaż kawałek z danej części zjem, wystarczy, nie? Na pierwszy raz to i tak dobrze. <laughs> Spadło to na mnie. Jego nogi spadły na mnie. Przezjadam prawie całego robaka. Ten kawałeczek sobie daruję. <laughs> Nie wiem, czy będę jadła wszystkie, wszystkie te robaki, które tutaj mam, bo niektóre wyglądają podobnie. A z tego mam nawet rodzaju dwa. Nie mam zamiaru jeść dwóch. Tak szybko macham tym badylem, że zaraz sobie jeszcze coś nim zrobię. Dobra, słuchajcie, bo jest parę rzeczy, które naprawdę są podobne, dlatego ograniczę się teraz do ostatnich trzech przysmaków i kończę ten obrzydliwy odcinek. Jeden. Dwa. Ja to nie wiem, czy dam radę. Przypomniała mi się Ewelona z tego Królowe Przetrwania, czy coś takiego. Tylko jakie to jest grube! Jest. Nie wiem, co jest gorsze, to czy to, co zaraz będę jadła. Postaram się zjeść. Nie wiem, czy jest... No, nie wiem. Co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem? Całe czy tylko część? <laughs> Jestem chora psychicznie. Poczekajcie, przed ostatnim kandydatem napiję się wody. Jakieś robaki chodzą po mnie, żywe. Ostatni kandydat.
Nie wiem, czy dam radę zjeść go całego, tak jak te pozostałe. Robaki się zlazły do tych nóg. Jak nagrywałam ostatniego kandydata, telefon z przegrzania wyłączył nagrywanie, ale na szczęście z drugiej strony miałam nagrywanie na TikToka. Małe utrudnienia, ale na szczęście nagrane było. Możecie teraz odwrócić głowy i zobaczyć, jak pożeram czarnego robala. Zrobiłam to. Jestem z siebie dumna, naprawdę dałam radę. Nie byłam pewna, czy to zrobię. Tak po części niby tak, bo do różnych rzeczy jestem skłonna, ale mimo wszystko małe wątpliwości miałam, ale dałam radę. Jestem naprawdę szurnięta. Jeszcze jakieś pozostałości tej skrupy mam gdzieś pod językiem. Nie do końca fajne uczucie. Koniec. Mam nadzieję, że taki filmik, gdzie przekraczam jakieś swoje granice, dzielę się moim przeżyciem razem z wami, wam się podobał. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym filmiku. Hej!